Całość baczność. Na banderę patrz. Do podniesienia bandery. Witam serdecznie Was wszystkich, członków klubu, sympatyków, rodziny. Też pomóżcie mi wspólnie przywitać zaproszonych gości. Jest z nami przewodniczący Rady Miejskiej w Świeciu, pan Jerzy Wójcik. I jest z nami również pani prezes Kujawsko-Pomorskiego Okręgowego Związku Żeglarskiego, pani Katarzyna Domańska. Do południa dzisiaj odbyły się dziesiąte regaty o Puchar Przewodniczącego Rady Miejskiej, także za chwilę będziemy tutaj nagradzać załogi. Myślę, że warto nagrodzić załogi, które się dzisiaj ścigały. Dzisiaj mieliśmy w sumie dwie konkurencje, tak? Jedna konkurencja to była dwie Omegi Orion, dwa duże kółka, załogi się zmieniały, najlepsza wygrała, druga, trzecia załoga, były trzy załogi. Później jeszcze mieliśmy taki drobny, mniejszy, mniejszy, mniejsze zawody. One miały trochę inną nagrodę. Ta nagroda będzie tutaj tylko troszkę później.
Pierwsze miejsce zajął kolega Marek Włoch z załogą. A w załodze miał Kostka, Anię i Igora. Prosimy Ma- Marka o wystąpienie z załogą, o odbiór nagrody. O puchar przewodniczący wręczy puchar. Drugie miejsce zajął kolega Porożyński, a załoga w składzie Stachu, Kasia i Maciej. Prosimy o wystąpienie po odbiór pucharu i nagród. Trzecie miejsce zajęła załoga Sikorski Marek, Sternik plus Kazik, Kacper i Wiktoria. Prosimy. Podam klasyfikację w następnym konkursie, czyli w drugim konkursie były pływania na optymistach dla osób cięższych, bo tutaj limit to był sześćdziesiąt plus, także każdy musiał przejść wagę. Jak spełnił warunki, to mógł siadać na optymista i pływać. I tutaj w tych zawodach wzięły udział cztery osoby, czterech sterników, bo to pojedyncze były osoby. I tak, podamy klasyfikację. Pierwsze miejsce zajął kolega Marek Sikorski.
Drugie miejsce w tych zawodach zajął Marek Włoch. To nie. Brawo! Trzecie miejsce tutaj zajął Maciej Koszur. Prosimy.